Witam Was, moi drodzy, z tego miejsca. Przepraszam z góry za swój głos, ale <laughs> jakoś to nic nie mija. <clears throat> To nie wczorajsza impreza, nie. <laughs> Niestety nie. Wodę sobie wziąłem do przepłukania gardła. Sąsiedzi znowu powiedzą, ten głupek gada sam do siebie. Nie o tym, słuchajcie. Tam Maciek, jak oglądacie M T V Głogów Garaż, poruszył ciekawy temat właśnie jazdy samemu quadem. Nie będę tego tematu jakoś tam strasznie rozwijał, ponieważ powiem Wam tylko takie przykłady ze swojego życia, ze swoich obserwacji i też my staramy się nie jeździć samemu, więc powiem Wam, jakie mogą <laughs> na Was czyhać dziwne sytuacje. Wierzcie mi, że proste rzeczy przeraz, przeradzają się w bardzo duży problem. Także jeśli chcecie zaczekać chwilkę i posłuchać, ja wiem, że bezpieczeństwo, przynudzanie i tak dalej, ale to nie będzie zbyt długie. I powiem Wam, jak my to robimy. Tam mam też takie dwie sprężynki, powiem Wam, co przerobiłem w tym swoim kładzie do tych dużych kół. Trochę tam Wam uchylę rąbka tajemnicy na przyszłość też. <clears throat> Słuchajcie, jazda samemu quadem. Jazda samemu quadem oczywiście jest możliwa, dużo ludzi jeździ samemu quadem. Można to robić, ale słuchajcie, powiem Wam na własnym przykładzie. Jeśli ja jadę sam, czy tam gdzieś na, na zbiórkę, jak się zresztą spotykamy, ja jadę bardzo wolno, bardzo ostrożnie, nie zajeżdżam w dziwne miejsca, jadę przede wszystkim wolno. Dlaczego jadę wolno? Bo nie wiem, w tamtym tygodniu nie było jakiejś linki, nie było jakiegoś wykopanego dołka. Można naprawdę, ludzie wiecie, jacy są po tym kolcu, co tu ktoś zostawił. Można naprawdę mieć bardzo duże problemy, wpadniecie na coś, kto was tam później będzie szukał. Wolno, wolno, jeszcze raz wolno. Pierwsza podstawowa zasada, ostrożnie. Nic tutaj, kurde, nie macie do wygrania. Druga sprawa, kilka wam takich banalnych przykładów podam. Słuchajcie. Oczywiście na szczęście byliśmy w grupie i nie było to nic, żadnych wygłupów. Mały rowek, przejeżdżamy przez rowek, kolega przejeżdża, pozdrawiam Marcina. Kład go podrzucił, przykrył go z powrotem. Na szczęście przygniótł go tak równo z rowkiem, ale bez naszej pomocy jak spod niego wyjdziesz? Nie wyjdziesz. Mówię, to nic skomplikowanego. Jedziecie, macie rowek, tak przejadę. <laughs> Podrzuci was. Omijam wszystkie rowki, jak jadę. Wierzcie mi, nie kozaczę. Omijam, staram się dojechać bezpiecznie samemu, bo ta maszyna, prawie pięćset kilo, nie wyjdziecie w życiu spod niej. Ostatnio jechaliśmy, prosty przykład, słuchajcie, no <laughs> banalnie prosty. Nowy driver, zawsze. Jak siedzimy na kładzie, nie wystawiamy nóg. Na szczęście miał jakieś spoko buty. Jechał, słuchajcie, była burta. Chciał się podeprzeć nogą, kład go przycisnął nogą do burty. On stoi. Dobrze, że było nas kilka. Noga wciśnięta między kłada a burtę. Nie wyjmiecie jej w życiu, chyba że będziecie, nie wiem, odgryzać, odkopywać. Minę miał niesamowitą, pozdrawiam tam kolegę. To był jego chyba trzeci raz na kładzie, bo to jest taki nasz naturalny odruch wyciągania nóg. No i co? Pojedziecie, wpadniecie w kolejnę, której nie widać na przykład w trawie. Ja nie mówię, że to co widać. Wiele jest takich kolejn, co nie widać. Chcecie się podeprzeć, nogę wam przyciśnie.
Kład zawieszony, noga przyciśnięta i nie daj Boże nie mieć telefonu przy sobie. Kurwa, to co, będziecie tą nogę odgryzać? Bana- to są, mówię, banalne rzeczy, które Marek kiedyś też tam, mała górka, podjazd, nie wiem, coś mu tam przyszło do głowy. Za dużo gazu, troszeczkę go podrzuciło. Oparł się na drzewie, wisi z tym kładem na drzewie. Samemu nie wiadomo, czy uciekać spod niego, co robić, puszczać. Nie jest to takie proste. Mówię, jest wiele, wiele zagrożeń, banalnie prostych, a banalnie proste rzeczy przeważnie kończą się słabo, ponieważ my to interpretujemy, że się nic nie może stać, a okazuje się, że może stać się wiele. Trzeba bardzo być uważnym, jeżdżąc kładem. Słuchajcie, takich przykładów jest wiele, akurat mówię, na szczęście jedziemy zawsze w grupie. Mi osobiście samemu jadąc nic się nie wydarzyło, bo mówię, staram się ostrożnie, też wam to radzę. Słuchajcie, nawet jak się gdzieś rozjeżdżamy, nagle przychodzi moment, przepraszam, napiję się troszeczkę tej wody, <clears throat> żeby mi w gardle nie zaschło. Przychodzi moment, gdzieś tam w pewnym miejscu, czy tam wracamy z jakiejś wyprawy, czy skądkolwiek, nie zawsze, co prawda, ale w większości każdy z nas pisze, dojechałem, jestem w domu. Słuchajcie, bo też znam przykład, pozdrawiam tam chłopaków z Blue Bike'u, też chłopaki się rozjechali, każdy w swoją stronę. Jeden jechał lasem, trafił w drzewo, zabił się. Też zanim go znaleźli, każdy myślał, że już wszyscy dojechali, więc tak, na tych sprzętach bardzo łatwo się zabić. Wierzcie mi, to nie jest tak, zabijają się ludzie na tym. Tak, dokładnie to, co do was mówię. Uważajcie, bardzo łatwo tutaj stracić życie. Więc my też, jak się gdzieś rozjeździe, rozjedziemy, to dojechałem, dojechałem, dojechałem. I wtedy wszyscy wiemy, że każdy dojechał, bo słuchajcie, najwięcej wypadków jest pod domem. Już się rozluźnisz, tak przejechałeś trzysta kilometrów, a te ostatnie pięć może być twoje ostatnie. Więc starajcie się, dojechałem, taki nawyk sobie wyrobić też, dojechałem, dojechałem. I wtedy jest bezpiecznie, jest fajniej. Ja nawet jak jeżdżę sam, mam zawsze włączony interkom, gdybym nie daj Boże się przewrócił. Nawet jakbym ten telefon gdzieś mi odleciał ode mnie, jakby ktoś do mnie zadzwonił, no bo ktoś mnie zacznie szukać, zawsze mówię, staram się mówić, bo nie zawsze jest ktoś w domu. Jadę tu i tu, nie wiem, wrócę mniej więcej za tyle, żebyście też wiedzieli, że tam leżąc pod tym, no to pff, leżycie i choćby skały srały, nie podniesiecie się spod niego. Ja wiem po swoich wypadkach, jak masz wypadek, odbiera ci siły, że mnie koledzy nie wyciągali czy coś. <laughs> To każdy jest kozakiem, dopóki nie fiknie parę rolek. I wtedy ja wiem, jak to jest. Odbiera wam wszystko. Nawet nie wiecie, gdzie jest góra, gdzie jest dół, a nie daj Boże, jak wpadniecie do wody. <laughs> O, nie daj Boże. Nawet jedziecie koło rzeki przy skarpie, się zsunie nagle. Przyciśnie was, utopi was, od razu zachłyśniecie się. Jest mnóstwo zagrożeń. Dlatego mówię, samemu jadąc, już pomijając wszystkie te zdarzenia, bardzo, bardzo, bardzo ostrożnie pamiętajcie, żeby Zadbać o swoje życie. No oczywiście ubiór, tak? No ubiór to już jest zupełnie odrębna sprawa. To całkowicie zmienia postać rzeczy, długie buty. I to by było na razie tyle. Przechodząc do tego sprzętu, jak wiecie, <clears throat> nudząc się, będąc chorym, założyłem sobie te wielkie koła. Założyłem sobie, właśnie, dlaczego lubię tą markę Can-Am, no nie ukrywam, <laughs> kurde, jakimś ambasadorem chyba zostałem marki Can-Am. Sprężyna tylny wariator, sprężyna przedni wariator, chociaż ja mam C V T H, ty, wy będziecie mieli tam zupełnie inną sprężynę, ale można sobie założyć sprzęgło Daltona, takie kompletne. Dedykowana była sprężyna, na pewno była grubsza, ta, którą zamówiłem, i na pewno była trochę wyższa. Trochę też już sprawdziłem, no nie ukrywam, że nie, że wczoraj troszeczkę na mniejszych, na większych kołach, yy, więc zakładając te koła też możecie przystosować swojego kłada. Nie każdego oczywiście. Prześwitu, no mam trzydzieści cztery centymetry, jak widzicie, to jest mój but. Jest sporo, wyregulowałem sobie też zawieszenie, ale nie o tym. Widzieliście go już setki razy. Przystosowałem go sobie, chcę trochę go tam wykorzystać w trochę cięższym terenie i później sprzedać, żebyście mieli do kupienia jakiegoś trupa. Nie, nie pozwolę, żeby był trupem. Oczywiście żartuję, więc mam tą markę, tak? Dlatego go bardzo, bardzo lubię, bo jest wszechstronny i uniwersalny. Zobaczymy, co jeszcze tam dziadek potrafi. Na przyszłość, <clears throat> jak już wyzdrowieję, przestanę może zarażać, boję się też gdzieś tam jeździć. Dokończymy to, co mamy do dokończenia. Już tak gadam, gadam, kurwa, nie, nie zbiera się to wcale. Sezon wakacyjny też nie sprzyja temu. Mam pewne plany też związane z tymi sprzętami. Nie, nie będę wam ich sprzedawał, <laughs> nie, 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 spokojnie. Tam inni są fachowcy, będą wam sprzedawać. A może kiedyś ja naprawiał wam je. Zobaczymy, czas pokaże, czy to się uda zrealizować. Zobaczymy. Zresztą wszystko w życiu mi wyszło. To dlaczego miałoby nie wyjść i to? Ktoś może by się ode mnie czegoś nauczył, wiedza bardzo duża, a jeszcze można to naprawdę rozwinąć w totalny sposób. Nie przedłużam. Taki filmik, takie wyzwanie tam od Maćka. Takie są moje spostrzeżenia na temat jazdy samemu. A w ogóle to przygotowałem to przede wszystkim na ten summer camp. <clears throat> I tak cały czas jeszcze się łudzę, że nie wiem, <laughs> może go zapakuję, pojadę, nie wiem, kurwa. Ale jak wrócę całkiem chory, to żona to mnie... Ja wiem, że nie chodzi o to, że się boję żony. Znaczy, no trochę się boję, ale Już mi trochę szkoda po tych wszystkich moich wybrykach, wyczynach, rekonwalescencji, leżeniu w łóżku. Znowu powiem, ty kurwa stary, głupi gamoniu. Nigdy nie usiądziesz na dupie. No ale tak, tak to jest, rozumiem tych, co po wypadkach siadają na motory. Już teraz to rozumiem. Także chłopaki, też wam pozdrawiam, wszystkich motocyklistów. Zawsze mówiłem, co za głupek, połamał się, wsiada na z powrotem. Wiem, jak to jest. Jak ktoś jest pasjonatem, tak jak ja, jestem stuprocentowym, to wierzcie mi, że tylko trochę dupa się zagoi i już myślicie tylko o jeździe. Na koniec taki tylko był żarcik humorystyczny, więc Summer Camp tam widziałem. Fajne są rzeczy, fajny jest tor. Nie dla mnie, ja już nie chcę ryzykować na razie. Poza tym jeszcze trochę bolą mnie pachwiny. Niech się inni wykazują. Nie będę tam udowadniał na tym torze, bo jest tam grubo. <laughs> Gdybym nawet tam pojechał, to odpuściłbym sobie z szacunku dla zdrowia, dla planów na przyszłość, bo ten rok i tak był dla mnie przesrany. Ale następny będzie lepszy. Pozdrawiam Was wszystkich. Bezpiecznej jazdy. No oczywiście nie zawarłem w tym filmie wszystkiego, co bym chciał, bo to by się nie dało. Przy okazji coś tam wtrącę w następnym. Dziękuję wszystkim za uwagę. Jeszcze raz pozdrawiam.